Sylwester Wardęga przeczytał akt oskarżenia od Dubiela, który wnioskował o rok więzienia. Gala Federacji Prime jednak nie w Toruniu, a Denis wydał oświadczenie. Członek ekipy sprzedaje mieszkanie i samochód, po czym wyjeżdża w poszukiwaniu siebie. Kanał Zero zarobił 1 000 000 złotych z samych reklam na YouTubie. Sylwester Wardęga poinformował, że Marcin Dubiel w prywatnym akcie oskarżenia domagał się wobec niego roku pozbawienia wolności. Wczorajsza transmisja Druida przyniosła nowe informacje odnośnie przegranej sprawy z Dubielem w sądzie pierwszej instancji. Sylwester poinformował, że jego psychika w związku z tym niepowodzeniem jest dobra, miał już przeczucie, że tak będzie w momencie, kiedy przedstawiony przez niego wniosek z materiałem dowodowym został odrzucony i to właśnie do tej sprawy z Dubielem miała nawiązywać wypowiedź z poprzednich tygodni, gdzie zapowiadał nastawienie się psychicznie na to, że mówiąc potocznie zostanie dojechany. Natomiast chyba najczęściej pojawiające się słowa Sylwestra z wczorajszej transmisji to nawiązywanie do braku jawności całej sprawy i w tym przypadku to Marcin Dubiel jako strona oskarżająca musi również wyrazić zgodę na jawność procesu.
Natomiast no, chciałbym też, żeby rozprawa była jawna, nie? Żeby było widać, kto co mówił i tak dalej, więc mam nadzieję, że może Marcin się zdecyduje na to, żeby sprawa była jawna, żeby było widać, co tam się działo i tak dalej. Wiadomo, żeby na przykład dziewczynom, żeby dane były tam zamazane, zakazane publikować dane na przykład świadków, ale to, co kto mówił, że na przykład było, nie?
No i taka narracja o dążeniu do jawności spraw pojawiała się już wcześniej w przypadku wielu tematów, które toczą się przeciwko Sylwestrowi. Natomiast na chwilę obecną Marcin Dubiel według przekazu Druida nie zdecydował się na taki ruch, który patrząc na narrację z jego postu po wygraniu sprawy sądowej i tym, że cytując wpis został pomówiony przez Sylwestra Wardęgę, mógłby teoretycznie zadziałać na jego korzyść w opinii odbiorców. Idąc dalej, Druid poinformował, że w wyniku apelacji sprawa trafi do Sądu Okręgowego w Płocku oraz oczekuje obecnie na uzasadnienie wyroku, które z tego co się dowiedział będzie mógł przedstawić publicznie. Nie wie jednak, kiedy to nastąpi, ponieważ w zależności od sądu może to trwać od 2 tygodni do nawet kilku miesięcy. Sylwester odpowiedział również, czy spodziewał się w ogóle tak wysokiej kary, jaka została mu zasądzona.
Czy spodziewałem się takiej kwoty za wyrok? Nie. Poczekajcie, ja spojrzę w ogóle na akt oskarżenia.
No i tutaj w odniesieniu do aktu oskarżenia dowiedzieliśmy się o ciekawej rzeczy. Strona pozywająca nie domagała się będącej najbardziej w tym przypadku dotkliwą kary na rzecz Skarbu Państwa, która przypominając wynosi 280 tysięcy złotych.
Sądzenie od oskarżonego na rzecz organizacji pożytku publicznego Warszawskie Hospicjum dla Dzieci. Wnoszę o nakazanie oskarżonego przeproszenie pokrzywdzonego. Wnoszę o podanie wyroku do publicznej wiadomości. Wnoszę o zasądzenie od oskarżonego na rzecz oskarżyciela prywatnego kosztów procesu. To te 3000 zł, co też było. A tutaj tak, nie wiem, jak to się odbywa, ale tutaj w akcie oskarżenia oni nie chcą, żebym ja został ukarany na rzecz Skarbu Państwa.
Tak więc tak wysoka kara była decyzją sądu, natomiast co najciekawsze usłyszeliśmy, że Marcin Dubiel domagał się tego, żeby Sylwester Wardęga trafił po prostu na rok do więzienia.
Oni się domagali bezwzględnego więzienia. <clears throat> Rok bezwzględnego. Nie, że zawiasy, tylko domagali się bezwzględnego więzienia dla mnie na rok.
No i w takim skrócie to dowiedzieliśmy się, że obecne działania prawne kosztują miesięcznie Sylwestra kilkanaście tysięcy złotych, a jeszcze sprawy z Federacją Fame nie ruszyły. Usłyszeliśmy przemyślenia, że pod kątem finansowym to projekt GOAT szedł im dobrze, miał wtedy kontrakt z Fame, gdzie spokojnie 100 tysięcy złotych miesięcznie mógł zarabiać, a z uwagi na to, że postanowił nagłośnić sprawę, jego życie się rozjebało, ponieważ wybrał taką drogę, a nie stwierdzenie, że mógł nie mówić, bo sprawa nie dotyczyła jego osoby. Z ciekawych rzeczy to Sylwester pomimo złego dla siebie pierwszego nieprawomocnego wyroku poinformował, że w jego opinii Konopski swoją sprawę z Dubielem wygra.
Czyli Konopski też przegra. Uważam, że Konopski wygra. Uważam naprawdę, że Konopski wygra. Bo tutaj, no u niego to trochę inaczej wygląda, nie? Też pamiętajcie, nie miał walki później. Trochę to inaczej będzie wyglądało. A u mnie to dosyć, no przez praktycznie pół roku, no to wokół walki chodziliśmy, mam wrażenie.
Pojawił się więc aspekt występu Fame po całej aferze, który można interpretować jako być może znaczący w całej sprawie. Sylwester poinformował, że prosi o niepublikowanie negatywnych komentarzy ze strony Marcina Dubiela, które mogą być potem użyte w ramach narracji sądowej. Przekazał, że chociażby post Sylwestra o treści nie strzelajcie w Sylwestra wraz ze zdjęciem butelki Watahy nie był przypadkowy i spowodował sporą ilość wiadomo jakiego odzewu w stronę Marcina. Dowiedzieliśmy się również, że osoby trzecie przekazywały mu i sam lekko wyczuwał, chociaż nie chciał tak tego interpretować, że prowadzący sprawę sędzia jest, nazwijmy to, lekko cięty na całą sprawę i szczególnie Sylwestra. Dodatkowo sprostował interpretację, że nie chciał na gorąco udzielić wywiadu po wyjściu z sali rozpraw.
A i poczekajcie, bo się pojawiły jakieś informacje, że ja po prostu nie chciałem na gorąco dawać komentarza. To nie tak. Ja po prostu nie chciałem dawać komentarza Ekiertowi. On tam później jeszcze mnie gonił przez cały korytarz, szedł ze mną praktycznie do wyjścia i czemu mnie nie lubisz, czemu mnie nie lubisz, powiedz, czemu mnie nie lubisz, czemu mnie nie lubisz.
Wardęga mnie już wkurza ten dziad leśny.
Ten wiecie, z antyfaktów.
Zobaczymy więc, jaki będzie dalszy rozwój spraw, nawet nie z samym Marcinem Dubielem, ponieważ ostatecznie może to potrwać, ale zapewne w najbliższym czasie około Federacji Fame. Sprawa z Krzysztofem Rozparą ma być prowadzona przez tego samego sędziego, natomiast tutaj poczynione są kroki w celu przeniesienia sprawy w inne miejsce. W inne miejsce musi się przenieść również Federacja Prime, jeśli chodzi o galę w Toruniu, ponieważ została tam odwołana, Natan nie zawalczy, a Denis wystosował oświadczenie. Pamiętajcie, prawie codziennie po godzinie 6 rano macie tutaj na kanale takie treści, jeśli zostawicie like oraz subskrypcję, potencjalnie zwiększycie szansę, że w kolejnych dniach ponownie wyskoczę wam na stronie głównej. Już za niecały miesiąc, 17 maja w Toruniu zaplanowana była gala Prime, która finalnie przynajmniej w tym miejscu się nie odbędzie. Wczoraj portal Dziennik Toruński poinformował, że władze toruńskiej infrastruktury sportowej rozwiązały umowę z Prime MMA. Oficjalnym powodem ma być niewypełnienie warunków umowy przez włodarzy federacji. Spekulacje wokół wydarzenia Prime organizowanego w Toruniu występowały już wcześniej, kiedy to Denis Załęcki, często określający Toruń jako jego miasto, informował o tym, że Natan Marcoń w tym miejscu nigdy nie zawalczy. Wiele osób po ogłoszeniu przez Prime występu Natana poddawało pod wątpliwość zapowiedzi Bad Boya, który wczoraj postanowił skomentować decyzję władz Areny Toruń.
Natanku i Adrianie.
Co z wami? Mówiłem wam od początku, że w Toruniu nie ma i nie będzie nigdy dla was miejsca. A dlaczego? Sami dobrze chyba wszyscy wiecie. Nie macie szacunku do dzieci, nie macie szacunku do kobiet, nie macie szacunku do zmarłych ludzi. Wyzywacie czyjeś matki, czyjeś kobiety od takich, od takich i od takich. Nie potraficie się nauczyć? Nie macie szacunku do ludzi? Nie będziecie walczyć u nas w mieście. Zapamiętajcie, Toruń to jest miasto z zasadami. Na takich jak wy nie ma i nie będzie nigdy miejsca. Kiedy ja tutaj jestem, zrobię wszystko, żeby takie gnoje jak wy nie wystąpiły u mnie w mieście. Dla mnie to by była ujma na honorze, gdybyście się pojawili tu i byście krzyczeli: ha, mamy main event. Macie. Chuj do gadania.
Jaki finalnie miał wpływ Denis na zablokowanie tego występu Natana poprzez decyzję toruńskiej infrastruktury sportowej, tego nie wiemy. Warto jednak zauważyć, że zerwanie umowy na organizację wydarzenia w Arenie Toruń nie jest pierwszym takim przypadkiem w historii, kiedy wydarzenie budzące u części społeczeństwa kontrowersje zostało odwołane. Artykuł portalu Dziennik Toruński wskazuje, że taka decyzja o zerwaniu umowy została w przeszłości podjęta w przypadku organizacji The War, czyli projektu Denisa Załęckiego. Natan znów stwierdził, że zarobi bańkę po prostu w innym mieście. Milion złotych samego YouTube'a i to nie w rok, a w 28 dni, rekordowy wynik kanału Zero. W ostatnich dniach mieliśmy do czynienia z regularnymi informacjami od Krzysztofa Stanowskiego odnośnie historycznie najlepszych wyników jego projektu. Wczoraj na Twitterze pojawiła się informacja: ostatnie dni to 6 milionów wyświetleń, poniedziałek 5,2 miliona wyświetleń wtorek oraz 5,7 miliona środa. Ostatnie 28 dni na grafice. Możemy na niej zobaczyć, że kanał Zero zanotował w tym okresie 74,5 miliona wyświetleń, co przełożyło się na szacunkowe przychody, które przekroczyły milion złotych. Patrząc na przekazy twórców, które pojawiały się w ostatnim roku, to chyba nikt na polskiej scenie YouTube'a nie publikował lepszych wyników finansowych samego po prostu YouTube'a. Członek ekipy sprzedaje zarówno mieszkanie, jak i samochód i wiemy teraz dlaczego. Jakiś czas temu w sieci pojawiły się informacje odnośnie wystawionych ogłoszeń sprzedaży przez byłego członka Gen Z Kostka. Automatycznie pojawiały się też spekulacje, z czego może wynikać nagła sprzedaż zarówno nieruchomości, jak i samochodu i okazuje się, że zamierza on wyjechać w poszukiwaniu siebie.
Możemy tak chyba inside'owo powiedzieć, że napisał nam na grupach ekipowych, że ma taki plan, żeby sprzedać wszystkie swoje rzeczy, które teraz ma i że musi wyjechać za granicę, trochę odnaleźć siebie.
Mocne, nie? Nie sądzisz, że to jest takie, kurde, mega kostkowe to jest.
No nie wiem, no właśnie, znaczy on mówi, że właśnie on się nie czuje sobą już ostatnio od jakiegoś czasu i że to jest po to, żeby właśnie odnaleźć siebie.
Na dzisiaj to tyle, dzięki wielkie za oglądanie. W tym miejscu wyświetla się miniatura z poprzednich dni. Jeśli nie widzieliście, to was zapraszam. Wiecie, podobno w kolejnych doskonale wiecie co robić. Miłego dnia, do jutra, siema.